Kurwa, debilu jebany.
No, typeczku, wyzywać nawet nie umiesz.
No.
Tylko mówisz, a jesteś adoptowany, jesteś adoptowany, tylko mówisz, bo nic innego nie umiesz.
No nie potrafię wyzywać. Dobra, masz dwa lata. Ty kurwa, sam powiedziałeś pierwszy, że jestem adoptowany, więc zamknij mordę, ty szmato pierdolona.
Znowu jesteś!
Co się kurwa. No jestem, jestem. Twój stary jest kurwa adoptowany i kurwa z, z domu dziadka ci wziął.
Oj nie, byczku.
Zajebana.
Jak mam babcia, to chyba mój stary nie jest adoptowany.
Oj nie, byczku. <laughs> Kurwa, śmieszny jak jakiś kit jebany szmat pierdolona.
Dobra. Kurwa, masz pewnie szczęgol.
Dobra, no jeszcze coś masz do gadania? Czy co kurwa?
Dobra.
No to...
Dobra, ale chcesz kogoś pozdrowić?
No, no, szczęka tylko. No, kogo chcesz pozdrowić, kurwa?
No ty! Ja się ciebie pytam.
Dlaczego?
Kogo?
Dlaczego mam kogoś pozdrowić?
No bo na ty lecisz, typie.
<laughs> Ja na ty lecę?
No. Kurwa, kozaczysz do niej taki totalny szok jebany.
I co masz nick na YouTubie, kurwa, Dawidu? Kurwa, jebany? No.
Jeszcze zapierdoli, że mój stary jest adoptowany.
No. No tak, zamknij mordę, ty kurwa jebana.
Kurwa, ty starego nie masz, śmieciu jebany.
Wyzywasz mnie i mówisz, że na YouTube'a lecę.
Pies cię jebał, szmato, pies cię jebał.
No.
Kurwa, gdybym cię w realu zobaczył, to byś kurwa już znikł z tego życia.
Mhm. Ja jeszcze dalej kidzie sobie pierdol.
No. <laughs> Ja nie pierdolę, ja mówię.
Ty mówisz, że ja lecę na YouTubie? Ty mówisz, że ja lecę na YouTubie, więc ty możesz też pozdrowić, ponieważ to jest wszystko nagrywane.
No, podaj kanał.
No, pokażę ci nawet screena, że jest wszystko nagrywane, więc wiesz.
No, dawaj, szczochu.
Ja ci to mogę nawet...
Zapewne masz pięć subów i kozaczysz.
Mhm. Pokaż twój kanał, skoro mówisz, że mam pozdrowić i lecę na YouTube, ma to pierdolona.
Sparker daj ready. <laughs> Co, tylko mówisz, ma to pierdolone, a, będę fajny.
No a co kurwa, ci rodzice ruchają tam pod stołem, więc musisz takie dźwięki wydawać.
Dobra, powiem tylko tak, ty tylko mówisz, o, szmato pierdolona, a, jesteś szmatą pierdoloną, weź zamknij pizdę.
Cały czas.
Kurwa, weź coś innego wymyśl, szczochu jebany.
Rodzice,
Pies cię jebał, tylko tyle powiem, kurwa, nie masz rodziców, bo jesteś adoptowany, kurwa, mieszkasz pod jakimś mostem, bo cię rodzice wypierdolili z tego domu. No i chuj mnie to obchodzi, że nagrywasz, ja też nagrywam.
dlatego
Nagrywasz, chłopie, dopiero trzy sekundy, a nie, trzy minuty.
trzy minuty, kurwo jebana.
No to ja dłużej.
Jak nawet nie potrafisz zobaczyć chuj.
O, no, mhm, no to na pewno. No dobra, dawaj, Parker, daj ready. Czekaj. Mm, czekaj.
Czekaj, a co tak sobie pochwalić?
Co ty pierdolisz tam? No pochwal się, co mówiłeś, pochwal. Że, się, że jesteś adoptowany, tak? Mhm. To chyba raczej każdy wie. Sperki nie będę go dawał do lobby, bo to jest jakiś dzieciak jebany.
Co tam już sobie z mamusią mówisz?
<laughs> Nie, do kolegi. Ty nawet jej nie, ty nawet mamusi nie masz.
Kurwo jebana.
No. Kurwa, mówisz, że ja gram w Fortnite'a, a sam grasz, chłopie, w Fortnite się jeszcze do mnie, kurwa.
Dobra, nie chce mi się z tobą rozmawiać. Tak? Kurwa.
Odzywaj się do pana!
Czekaj.
Do pana się odzywaj!
No kurwa, dzieci YouTube mają kurwa.
Proszę pana się do mnie odzywaj, szmato. Proszę pana się do mnie odzywaj.
Jeszcze jakiś kurwa kid, który ma dziewięć lat, jeszcze do mnie szmatą będzie.
Proszę pana się do mnie odzywaj, powiedziałem. <laughs> No dawaj, wyzywaj mnie, wyzywaj mnie. Ja poczekam, ja mogę wyzywać.
Podaj, podaj ten.
No, dawaj, wyzywaj, no wyzywaj.
Podaj kanał, możesz pozdrowić YouTube'a. Jak chcesz, to tam możesz pozdrowić.
Twoich, twoich widzów, których nie masz, jakichś zjebanych widzów mam pozdrawiać? Co kurwa mają ty po tyle lat, co ty? No kurwa, już nic nie powiesz, co? Bo już widzów twoich zacząłem wyzywać, to już się popłaczesz.
Nie, po prostu czekam, żebyś sobie pierdolił, żeby wrzucić po prostu do filmu, więc sobie po prostu czekam, wiesz.
No. To sobie czekaj, to sobie poczekasz. No nie, no dawaj, wyzywasz mnie od ma...
No to nie muszę czekać, bo nie tracię czasu na takich debilów, ty kurwa jebana.
Dobra, wyzywasz mnie, to wyzywaj, wy normalnie. Dobra, on już się popłakał. Ale on się popłakał. Dzieciak, dzieciak je, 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 jebany. Czekaj.